Pod tym krzyżem, pod drzewem spalonym śnią żołnierze o Polsce swój sen. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten.
Dlaczego Urzędowi Bezpieczeństwa tak bardzo zależało na likwidacji oddziału Henryka Flamego Bartka? Czy jego oddział był tak bardzo zorganizowany, stanowił dla komunistów realne zagrożenie? A może tak jak w przypadku defilady w Wiśle ośmieszał on władzę ludową? Czy też pana zdaniem był inny powód, dla którego wprowadzono operację Lawina?
Oddział Bartka, oddział kapitana Henryka Flamego Bartek, oddział Narodowych Sił Zbrojnych należał do jednych z najlepszych, najbardziej bitnych, najbardziej walecznych oddziałów antykomunistycznego podziemia. Sam fakt, że na terenie Podbeskidzia, w terenie niedostępnym, istniał oddział liczący nawet do 300 ludzi, był tak naprawdę dowodem na to, że władza komunistyczna w Polsce jest słaba. Pokazywał on, że w terenie to tak naprawdę partyzanci byli tą siłą właściwą, to oni decydowali o wszystkim, a nie komuniści. Latem roku 1946, kiedy wcześniej przeprowadzono wiele działań przeciwko oddziałowi Bartka, nie osiągając właściwych sukcesów, w Warszawie, w centrali Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego wymyślono sobie, że zamiast czynić kolejne akcje przeciwko temu oddziałowi, które nie przynoszą pozytywnych rezultatów, lepiej jest zastosować grę operacyjną. I taką grę stworzono. Polegała ona na tym, że do oddziału wprowadzono dwóch agentów, dwóch niezwykle niebezpiecznych, inteligentnych, przebiegłych ludzi, którzy z czasem uzyskali, szczególnie jeden z nich, zaufanie dowódcy, który uwierzył, że ma do czynienia z przedstawicielami od generała Andersa. Uwierzył w to, że oddział będzie przerzucony na zachód i tam będzie mógł prowadzić dalszą walkę już w nowych warunkach z systemem komunistycznym. Stało się inaczej. Zamiast przerzutu na zachód wszystkich partyzantów wywieziono w trzech różnych turach, w trzech różnych transportach na teren Opolszczyzny i pogranicza Śląska i Opolszczyzny i zlikwidowano. W ten sposób zginęło blisko 100 żołnierzy, którzy wyjeżdżali tam z Podbeskidzia z wiarą, że to jest tylko chwilowy etap w ich życiu. Tak naprawdę wyjeżdżali na śmierć.
Nieistniejąca dziś posiadłość ziemska Scharfenberg, w której się znajdujemy, była we wrześniu 1946 roku jednym z trzech miejsc likwidacji partyzantów oddziału NSZ Henryka Flamego Bartka. Przywieziono tutaj pierwszą w kolejności grupę, a jej członków zamordowano metodą katyńską, strzałami w głowę. W akcji zagłady uczestniczył lekarz UB. Strzykawką wprowadził do butelek wódki środek odurzający. Następnego dnia przywiezieni ciężarówkami ludzie Bartka zostali umieszczeni w przygotowanych pomieszczeniach wyłożonych słomą, a następnie poczęstowani wódką. Gdy usnęli, funkcjonariusze UB otoczyli budynek, w którym byli oni zakwaterowani, a nad ranem przystąpili do akcji likwidacyjnej. Jeden z rosyjskich funkcjonariuszy wrzucił przez otwory okienne do pomieszczeń, w których spali ludzie Bartka, dwa granaty. Rozległ się straszny huk. Po wybuchu większość żołnierzy NSZ jednak żyła i zaczęli uciekać. Byli oni oszołomieni zarówno wybuchem, jak i wypitym wcześniej alkoholem. Wszyscy zostali złapani. Wcześniej w nocy przed tym budynkiem wykopano dół głębokości około 3 metrów. Rosjanie pojedynczo sprowadzali ich nad wykop i tam mordowano każdego strzałem w tył głowy. Po egzekucji do dołu, w którym leżały ciała zamordowanych, wrzucono wojskowe znaki rozpoznawcze.
Widzimy tutaj zdjęcie lotnicze, centralna bryła pałacu, tutaj sadzawka, w tej sadzawce znaleźliśmy także ludzką głowę. Mieliśmy tutaj stajnie, o których mówi Ubek Zieliński. Mamy tutaj stodołę, chlewnię, zabudowania o charakterze gospodarczym, wjazd do pałacu i o tym także mówił Zieliński, że podjechali pod główne wejście, na tych schodach w nocy stał wartownik, cały teren był okrążony. W pewnym momencie do wartownika stojącego na schodach podszedł jeden z ubeków, zasztyletował go, mogli dzięki temu podejść jeszcze bliżej i doprowadzić do akcji likwidacyjnej. Wiele fragmentów szczątków ludzkich, wiele, wiele śmieci, bo to miejsce było znane okolicznej ludności. Niektóre szczątki były, jak wiemy, z relacji nawet stamtąd wynoszone. O zgrozo mamy nawet relację, że w latach 50. chłopcy z pobliskiej szkoły przynosili na patykach niektóre czaszki po to, żeby straszyć dziewczyny. Te wstrząsające relacje mówią jednak nam dużo i są dla nas także dowodem tego, że niektórych szczątków nigdy nie odnajdziemy. No i ten słynny plan, który Ubek Zieliński pozostawił. Tak jak powiedziałem, wydaje się, że to jest takie proste, Droga Grodków, Wrocław, jedziemy drogą, z lewej strony jest lotnisko, narysował baraki, za którym barakiem nawet zastrzelono partyzanta, a po drugiej stronie tej drogi miał być las, jest dom, dom w znaczeniu pałac, tu napisał stajnia, miejsce, gdzie zlikwidowano jedną grupę, drugą grupę, tu jest ogród. Wydaje się, że to jest proste. Nie jest, nie było.
Żołnierze z drugiego transportu, gdy zostali dowiezieni na miejsce do Starego Grodkowa, zostali wprowadzeni na noc do budynku, który zaminowano. W nocy budynek ten został wysadzony w powietrze. Rannych dobijano strzałami w głowę, a wszystkich wrzucono do głęboko wykopanego dołu. Zbrodni dokonano między 10 a 15 września 1946 roku na kilkudziesięciu żołnierzach ze zgrupowania Bartka.
Kolejne miejsce to Stary Grodków. Najpierw analiza znowu miejsc, jak się to ma do opisu Zielińskiego. On mówił, że od Grodkowa była droga, od tej drogi odchodziła z kolei boczna, tu było lotnisko, wszystko pasowało do Starego Grodkowa. Tam należało jeszcze tylko określić, w którym to było miejscu. Kolejne wyjazdy, kolejne wizje lokalne, szukanie w tym terenie, zastosowanie różnych metod współczesnych, jakby chociażby lidarowych, po to, żeby określić to miejsce, wskazać. I w końcu polana, na której stał barak, ten, gdzie przywieziono drugą w kolejności grupę i zarys baraku. To tutaj stał barak, tu mamy korytarz po prawej, po lewej stronie pomieszczenia. Gdzieś na tej przestrzeni byli zgromadzeni w jednym miejscu. Tu prawdopodobnie przygotowano im słomę do spania. Oni zgromadzeni byli w jednym miejscu, no właśnie dlatego w tym miejscu, że pod spodem w tamtej części były założone ładunki wybuchowe. Tu nie było żadnego przypadku. Pościelili im w miejscu, gdzie wiedzieli, że oni się zgromadzą, pójdą spać i wtedy będzie atak. I tak się zgodnie z ich przewidywaniami stało. A myśmy długo czekali na odnalezienie szczątków, które w końcu nam się ujawniły. Maleńkie, stosunkowo maleńkie leje po ostrzale moździerzowym z czasów wojny. One zostały wykorzystane do tego, żeby wrzucać tam zdziesiątkowane szczątki naszych partyzantów, tak jak tutaj widać. Tu nawet nie ma głowy, nie ma nóg. Widzimy tylko fragmenty ludzkiego szkieletu. Widzimy żebra człowieka, fragmenty kręgosłupa.
Na polanę Hubertus trafił trzeci transport z żołnierzami oddziału Bartka. Na kilka dni przed 26 września 1946 roku teren wokół leżącego nieopodal zameczku myśliwskiego Hubertus został zamknięty przez uzbrojonych mężczyzn ubranych po cywilnemu, którzy zaminowali również budynek murowanej obory stojący na polanie w jego pobliżu.
25 września 1946 roku przez Barut przyjechał transport kilku samochodów ciężarowych, na których pod eskortą wojskową znajdowali się ludzie w cywilnych ubraniach i mundurach wojskowych charakterystycznych dla polskich sił zbrojnych na zachodzie. Ludzi z transportu zamknięto w oborze znajdującej się w pobliżu zamku, którą przy użyciu materiałów wybuchowych nad ranem następnego dnia wysadzono w powietrze. Odgłos detonacji, a następnie strzały z broni maszynowej były słyszane przez mieszkańców wsi. Dla zatarcia śladów zbrodni oprawcy przez kilka dni zakopywali pozostałe po wybuchu szczątki ludzkie w przygotowanych dołach. Resztki odzieży były palone. Mimo tych zabiegów mieszkańcy wsi po kilku dniach od zdarzenia znajdowali w lesie porozrzucane fragmenty zwłok ludzkich oraz odzieży pozamordowanych.
Analiza map, analiza zdjęć różnego rodzaju, często sprowadzanych także z zagranicy, żeby zobaczyć, jak się zmieniał teren, jak wyglądała ta polana w czasie wojny, gdzie powinniśmy szukać. Miejsce, gdzie spędzili partyzanci ostatnią noc, miejsce, gdzie podano im kolację, a potem zaatakowano, przeprowadzono z tego miejsca na Polanę Śmierci i tutaj wysadzono w powietrze. Prace, które wykonywali jeszcze prokuratorzy w 90 roku, pozwoliły na odnalezienie szeregu artefaktów, ale też to, co my zrobiliśmy w 2012 roku, czyli mamy tutaj jakby zarysy tego budynku gospodarczego, gdzie na małej przestrzeni, bo to jest 7 na około 3 metry, zgromadzono kilkudziesięciu ludzi i potem wysadzono w powietrze. A my tutaj przy tym miejscu wewnątrz i na zewnątrz odnajdujemy wiele rzeczy, które do nich należały, ale także fragmenty kostne. Zwróć uwagę, że to są urwane fragmenty, ale na niektórych, czy w wyniku wybuchu, ale na niektórych mamy ślady po strzałach. Tu jest jeden, tu jest następny. Wynika z tego, że strzelano jeszcze do tych, którzy jakieś oznaki życia po tym wybuchu okazywali. Prace w okolicznych lasach wokół Polany Śmierci gigantyczne, powtarzane przez wiele lat. Powiem tylko, że same odwierty, które wykonaliśmy ręcznie bądź maszynowo, robiliśmy co pół metra obok siebie. Co pół metra jeden odwiert, na głębokość nawet do 1,5 metra. I dotychczas wykonaliśmy ponad 3000 odwiertów.
W samym centrum Katowic codziennie przychodzą tysiące ludzi. Być może nie mając świadomości, że w funkcjonującym ciągle kompleksie więziennym rozegrały się historyczne wydarzenia w drodze do zrzucenia radzieckiego jarzma.
Niespełna 2 miesiące po aresztowaniu Wojskowy Sąd Rejonowy w Katowicach wydał wyrok, na podstawie którego za bramą tego aresztu w Katowicach przy ulicy Mikołowskiej 31 grudnia 1946 roku stracono kilku żołnierzy z oddziału Bartka. Proces odbył się bez udziału obrońcy, a oskarżeni nie mieli prawa zapoznać się z dokumentami procesowymi. Komuniści, stosując taktykę zacierania śladów, pogrzebali ich w bezimiennym grobie. Pod pseudonimami żołnierzy NSZ kryją się jednak nazwiska osób, którym należy przywrócić tożsamość, którzy zasługują na godny pochówek i pamięć.
Nie zatrzymamy się więc tej nocy w milczeniu płynąc, gdy wszystko sen, jesteśmy snem, bez ciała i bez imion.
Ponad 70 lat trwały poszukiwania Groma, Wilka, Ojca, Wichury, Ognia, Emila i innych. To dzięki wytrwałości i konsekwencji wielu ludzi poszukujących prawdy na tym cmentarzu panewnickim odnaleziono szczątki bohaterów. Przywrócono im tożsamość i pamięć. Ojczyzna o nich nie zapomniała.
W naszej tradycji polskiej prawo do pochówku jest czymś oczywistym. Nie jest to sprawa, o której się dyskutuje. Kto może, kto nie może, komu przysługuje to prawo. To jest coś oczywistego, bez względu na to, jakie mamy poglądy polityczne. A przed laty zabito ludzi, przypisując im nieprawdziwe, haniebne czyny. W sensie propagandowym usiłowano wydrzeć ich nie tylko fizycznie z naszej świadomości, ale także spowodować, że my odwrócimy się od nich. Czyli oni zostaną zapomniani, wyklęci. Stało się inaczej. Stało się inaczej, bo dla nas jest to oczywiste. Ktoś, kto jest bohaterem, zasługuje na honory, zasługuje na naszą pamięć, zasługuje na uhonorowanie. Kto ma prawo, jaki urząd, jaki człowiek pozbawić innego właśnie prawa do tego, żeby poznać prawdę, gdzie są pogrzebane szczątki najbliższych osób? Nikt. I nic.
Lecz gdy kogutów tkliwy głos doleci nas już siwy, przy twarzy twarz, przy dłoni dłoń, wrócimy, wrócimy.